Price. Mamy problem w Werdańsku. Strzelają do swoich. Musimy odkryć dlaczego. Wyślij ludzi, którym mogę zaufać. Ghost bez od...
Mam drużynę, która właśnie się do ciebie przebija.
Oby dali radę.
Dadzą.
Echo trzy jeden gotów na rozkazy.
Alex, myślałem, że zginąłeś.
Jeszcze żyję.
Gotowy do walki.
Do roboty.
I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i w dzisiejszym filmie przekażę wam najnowsze informacje, jeśli chodzi o update jeden kropka dziewiętnaście. Jeśli pamiętacie, we wczorajszym filmie mieliśmy informacje oczywiście na temat całego oczywiście rozpoczęcia sezonu, czyli pięć nowych map, trzy nowe bronie, trzech nowych operatorów, czyli główny content, który został oczywiście zaimplementowany do gry. Lecz w dzisiejszym filmie przekażę wam drobne, szczegółowe zmiany, które naprawdę wpływają porządnie na gameplay. Oczywiście będziemy coverowali multiplayer, Warzone, szczegółowe broni, e, szczegółowe zmiany broni, także mniejsze zmiany, lecz jeśli chodzi o najmniejsze te zmiany, po pierwsze, tych zmian nie będę coverował, ponieważ te zmiany, ich naprawdę ich jest mnóstwo, wiecie, takich małych fixów, tak powiedzmy takie naprawy tych małych bugów minimalistycznych, które jeśli chcecie, możecie sobie sami na własną rękę przeczytać, ponieważ jest link w opisie, tam możecie sobie go kliknąć, dzięki temu oczywiście będziecie mieli cały patch notes list, e, jak to zawsze bywa, prawda, jakby ten te zmiany naprawdę, ich jest sporo i gdybym miał omawiać je wszystkie po kolei, mówić, co zostało naprawione, a co nie, no to by to zajęło dobre mi pół godziny. A miejmy nadzieję, że i, i tak ten film będzie dość krótki, aby oczywiście go obejrzeć i czego się dowiedzieć. A więc update jeden kropka dziewiętnaście oczywiście wraz z rozpoczęciem sezonu wyszedł na wszystkich platformach. E, jest to oczywiście waga do, następująca: na P S cztery ważył jedenaście kropka siedem giga, czyli zaokrąglając dwanaście giga. Jeśli chodzi o Xbox, było to trzynaście kropka sześć giga, czyli zaokrąglając czternaście. I oczywiście standardowo na P C jest to największa waga, szesnaście giga. E, wiem, że niektórzy mieli taki błąd typu, e, update ważył na P S cztery sto jeden giga. Jest to błąd dotyczący, dotyczący tego, że gra wam, wam generalnie pobierała trzy ostatnie update'y, generalnie nie, że ona wam pobierała, tylko zastępowała ostatnie trzy update'y, które były, e, dosyć duże. Jak pamiętacie, jeden z update'ów ostatnio ważył sześćdziesiąt giga i ten update ogólnie zmienił ilość waszej, waszych poprzednich update'ów. Generalnie ten update został nadpisany, jakby to mówiąc wprost, czyli usunął wszystkie poprzednie update'y. Więc jeśli macie ten problem, zgłoście się jak najszybciej do Infinite Warfare lub Activision. Nie wiem, ja takiego problemu nie miałem, lub po prostu spróbujcie, spróbujcie zresetować konsolę i tak dalej. Nie, nie mam pojęcia, jakby zbytnio nie pomaga, jeśli chodzi o, o ten błąd, lecz tak, takie małe porady, jakie mogę wam dać, więc sorry za to.
Tak czy inaczej, przechodzimy do dzisiejszego filmu, a więc, jak już wiem, link w opisie do patch notesów. Przejdźmy może pierw do multiplayera, ponieważ mamy kilka zmian dotyczących oczywiście naszych broni. Jak wiecie, bronie są, powiedzmy, tym ważnym elementem zazwyczaj, wiecie, same zmiany, balans broni, czy to buff, czy to nerf, dodatki i tak dalej. A więc, bronie. Shotgun Slugs. Pogadamy wpierw sobie o dodatku, który jest nowy, został wprowadzony w update'cie, gdzie dostaliśmy nową mapę w drugim sezonie, jeśli pamiętacie, był to Condor Hideout. I wraz z tym otrzymaliśmy nowy dodatek do naszego shotguna, tak? Do naszych kilku innych shotgunów. A więc Shotgun Slugs to jest ten typ amunicji, który powiedzmy nie jest zbyt popularny. Jest to Slug Round sześć R Max, czyli generalnie to, ten dodatek sprawia, że macie w magazynku sześć strzałów do shotguna, o ile dobrze pamiętam, mogę się mylić, i to sprawia, że generalnie shotgun ma lepszą celność, lepszy, powiedzmy, może strzelać na lepszym dystansie i cały shotgun spread jest po prostu, powiedzmy, bardziej skleciony, prawda? Ten shotgun po prostu będzie nadawał się do, powiedzmy, tych lepszych dystansów, gdzie strzały będą trafiały precyzyjnie w cel i tak dalej. Oczywiście to ma, niesie ze sobą minusy, prawda? I tutaj trochę to zostało zbuffowane, można powiedzieć, kilka dodatków. Między innymi ten dodatek teraz będzie sprawiał to, że będziesz miał lepszy hip fire kill, czyli gdy strzelasz z biodra, ten, ten strzał będzie celniejszy, ale oczywiście z biodra, używając tego magazynka zbytnio, nie jest to rekomendowane, lecz tak, jeśli będziesz musiał strzelić z biodra, ten hip fire będzie lepszy. Long range, tak samo, to zostało zwiększone, e, tutaj mówiąc wprost, zasięg po prostu został zwiększony, nie przedłużając, przechodzimy dalej. A D S time został y, zwiększony także o trzydzieści trzy procent, więc to jest bardzo dobra zmiana. E, jeśli ktoś nie wie, co to jest A D S time, jest to szybkość oczywiście celowania, e, no i ogólnie to chyba tyle. A i generalnie ten dodatek jest do oczywiście naszego modela sześćdziesiąt osiem oraz V L K Rogue Shotgun. E, nie wiem, czy to jest do, do innych shotgunów, raczej nie, czy to, czy to do Origina, czy do R dziewięć zero, lecz e, do tych shotgunów na sto procent będziecie mieli, mm, powiedzmy, większą szansę na zabicie tych przeciwników. Jak wiecie, przechodzimy do kolejnej rzeczy. V K L Shotgun, czy Volk Shotgun, jakkolwiek to się nazywa, jest słaby, prawda? Teraz jest odrobinę lepszy, ponieważ został zmniejszony rozrzut, to znaczy, że y, nawet bez tego dodatku e, Slugs sześć R Max, bez tego dodatku nawet sam shotgun będzie miał mniejszy rozrzut, to co oczywiście daje lepszą celność tego shotguna. Jak wiecie, shotgun ten nowy, nowy, pseudo nowy, ponieważ on wyszedł pod koniec sezonu drugiego, jest dosyć słaby, prawda? Jest najgorszym shotgunem, można powiedzieć wprost, i teraz będzie odrobinkę lepszy. Przechodzimy dalej, nie marnując czasu. Broń Akimbo teraz będzie posiadała dwa magazynki amunicji zamiast jednego. To oznacza, że gdy będziecie mieli dwa digli, dwa snake shoty, wiecie, dwa rewolwery i tak dalej, podwójną e, broń e, krótką, czy wiecie, pistolety, zamiast jednego magazynka będziecie mieli dwa dodatkowe, więc to oznacza, że będziecie mieli po prostu więcej amunicji w rezerwie, co moim zdaniem jest bardzo dobre, ponieważ jak wiecie, Akimbo szybko się przycinają przez, przez ammo, szczególnie gdy spamisz tymi diglami czy y, rewolwerem trzy pięć napieprzasz jak powalony, no to naprawdę te, ta amunicja się kończy dosyć szybko. Dobra, no i są playlisty, jeśli chodzi o te playlisty, jak widzicie na ekranie mamy Deathmatch Domination oraz mapy sezonu trzeciego, w tym oczywiście no, trzy najnowsze mapy, które zostały dodane, czyli Anna's Incursion, e, Havoc Anvil oraz Backlot, tak, czyli powracające mapy z poprzednich części Modern Warfare. I w tej playliście macie właśnie te trzy mapy. No tutaj jeśli chodzi o mapy, nie wypowiem się zbyt dużo, e, grałem tak po jednym, po dwa mecze na mapę, także powiedzmy tak, Backlot mi się strasznie podoba, jakby mi teraz powiedzieć wprost, prawda, tak wiecie, opinia czysta na, na wprost od razu, powiedzmy bez tutaj dużego doświadczenia. E, Havoc Anvil ok. Okej, może być mapka, dla niektórych ludzi się nie podoba, ale dla mnie okej, może być. I Anna's Incursion, wciąż, naprawdę wciąż ta mapa jest zbyt duża, w sensie jak wiecie, Analiz była bardzo duża, została obcięta. Tutaj miałem komentarze od was, że tam to jest ta sama mapa. Tak, to jest ta sama mapa, tylko to jest tak mały, tak zwany remake. No powiedzmy, prawda, ponieważ ta mapa po prostu została ucięta. Te, ta tylnia część tych domków po prostu została usunięta, gdy wyjdziesz poza domki, no to masz odliczanie, że, że za trzy sekundy umrzesz, więc generalnie mapa jest jeszcze bardziej ucięta, to macie tylko pałac, dwór, no i tyle. I wciąż mapa jest duża i tak dalej. Mi się dosyć przyjemnie na niej grało, lecz tak, jest naprawdę, jak na mapę sześć na sześć jest, jest duża. Może dziesięć na dziesięć by się wpasowała perfekcyjnie. Tak czy inaczej, to są te trzy mapy, które playliście i Deathmatch Domination, no chyba każdy z nas wie, kto już grał w Black Ops cztery, co to jest za tryb. To jest nowy tryb, jeśli chodzi o tą część Call of Duty. Jest to generalnie połączenie dominacji z deathmatchem, czyli macie standardowe trzy flagi dominacji, gdzie przejmowanie daje wam punkty, oraz deathmatch, jak to w deathmatchu, prawda? Kille wam dają punkty także, więc macie zwiększony score limit, czyli macie tam do trzystu czterystu punktów, z czego daje oczywiście nam, wiecie, różnorodność playstylu, czyli możecie zabijać i wciąż, wciąż będziecie pomagali. Jak wiecie, w dominacji, kiedy zabijacie, powiedzmy, zbyt dużo nie pomagacie, musicie grać obiektywnie, czyli przejmować punkty i tak dalej, więc tak, to są te dwie nowe <clears throat> playlisty, które zostały oczywiście dodane na start w sezonie trzecim, no i chyba tyle. No już nie będę mówił tutaj oczywiście o playlistach, które są w grze, macie oczywiście realizm i tak dalej, to wszystko jakby wiecie, to już było ile razy, już o, wiecie, wiele razy coverali, coverowaliśmy te wszystkie informacje. E, tak czy inaczej, to chyba tyle multi, jakby nie będę się rozgadał, ponieważ jak wiecie, jeszcze mamy cały Battle Pass, który będzie w kolejnym filmie. Przechodzimy do Warzone'a, ponieważ tak jest, w Warzone mamy ogromne czwórki, zresztą jak wiecie, w gameplayu mamy czwórki, tak jest, w końcu czwórki nadeszły i o Boże, naprawdę przyjemnie się gra. Tego właśnie mi brakowało. Ja miałem sceptyczną i wciąż mam sceptyczne e, tutaj opinie o Warzone, ale teraz, gdy masz tą czwartą osobę, naprawdę ten flow, ten gameplay wygrywa się idealnie moim zdaniem. Tego Warzone potrzebował, to powinno być moim zdaniem od premiery, czwórki w końcu nadeszły. I co jest taka smutna informacja, można powiedzieć, że one zastępują trójki i na przykład jak wy jesteście we dwóch, wiecie, wy i wasz kolega, no to zbytnio musicie grać z dwoma randomami, nie możecie grać, e, wiecie, nie ma dwójek, nie ma duo, a trójki zostały zastąpione czwórkami, więc macie wybór albo grać solo, albo grać plunder czwórki, albo grać normalne czwórki Battle Royale, więc to jest takie moim trochę dziwne, że oni zastępują te playlisty. Wiecie, o co chodzi? W takim Blackoutie czy w innych Battle Royalach macie wszystkie stałe playlisty, czyli solo, duo, czy nawet trio i nawet czwórki, więc to jest moim zdaniem trochę dziwne z tej strony, że oni te playlisty zastępują. Jakby nie chcą, wiecie, rozdzielać liczby graczy, ale jak wiecie, w Warzone już jest ponad trzydzieści, jak nie czterdzieści milionów na daną chwilę, e, ponieważ jest free to play, prawda? Jest to komponent do Modern Warfare, także free to play, więc tutaj nie, nie wiem, czemu oni tego nie zrobią. Tak czy inaczej czwórki nadeszły, to jest to właśnie ta informacja. Przechodzimy do kolejnej. Audio do Warzone'a, ponieważ mamy cztery zmiany, które naprawdę wpływają na e, głos słyszalny w Warzone. Jak wiecie, ten głos w gdzieniegdzie, czy to kroki, czy to inne dźwięki były trochę zbagowane, źle nam wskazywały, gdzie był dany dźwięk, a więc zmniejszono głośność dla samolotów Warzone, no to taka pierwsza szczegółowa zmiana. Po prostu dźwięk samolotu jest zwię-, zmniejszony, ponieważ, e, jest dosyć głośny i moim zdaniem, jeśli chodzi o I A Strike'i, wciąż naprawdę są głośne. Plane, jeśli chodzi o samolot, który la-, który nas wyrzuca, tak, jest cichszy, ale jeśli chodzi o killstreaki, <laughs> samoloty wciąż są strasznie głośne. Dobra, przechodzimy dalej. Zmniejszona głośność, kiedy wchodzisz do gułagu, tak, to, to było strasznie, czasem aż normalnie szło rozerwać uszy, gdy wchodziliście do gułagu, jak wiecie, gułag jest, gdy umieracie, prawda, traficie do gułagu czy do więzienia, Głos, głos był strasznie głośny, wiecie, tego całego chóru i tak dalej, e, więc to zostało zmniejszone. E, kolejna rzecz, zmniejszono objętość głośności, tu bardzo ważne, zmniejszono objętość głośności broni na dalekich dystansach. E, generalnie to był taki bug związany z tym, że, e, walczyliście z kimś i załóżmy sto metrów dalej walczył inny team, a wy tak naprawdę słyszeliście ich, że wiecie, te strzały były obok was, czy wiecie, bliżej, nie, nie tam sto metrów, tylko wiecie, pięćdziesiąt i tak dalej, wiecie, ktoś walczył na, nie wiem, dystansie pięćset metrów, wy ich słyszeliście znacznie bliżej i vice versa, czyli jak ktoś był bardzo blisko, wy ich słyszeliście, jakby byli normalnie kilo, kilometry stąd, prawda? To był dziwny bug i został naprawiony, wiecie, no ja rozumiem, takie bugi są często w grach, szczególnie na takich ogromnych mapach, ponieważ no jest, kurde, sto pięćdziesiąt graczy, no i tak ogromna mapa, no to nie ma co się dziwić, że takie błędy wynikają. E, tak czy inaczej, kolejna zmiana. E, mamy tutaj, e, niektóre dźwięki <clears throat> kroków podczas A D S oraz kucania zostały skrócone na odległość. E, i tak, tak, to był też trochę dziwny bug. I tutaj chodzi o głosy, a raczej kroki, które są wydawane poprzez waszych teammateów, czyli waszych, e, znajomych, z którymi gracie. I niektóre kroki naprawdę dziwne, dzi-, jakby dziwne miały volume, głośność tych, tych kroków, czyli gdy kucaliście, gdy celowaliście, zależnie po jakiej powierzchni biegaliście, prawda, czy to była blacha, czy to był, czy to była ulica, te dźwięki czasem były źle odtwarzane, były zbyt głośne lub zbyt ciche, zazwyczaj zbyt głośne, prawda, że czasem jak biegniecie we trzech, to myśleliście, że ktoś jest za wami, prawda, ponieważ były tak, tak dziwne, dziwnie słyszalne ze złej strony, zbyt głośne i tak dalej. No, jak już mówiłem, volume, tutaj głośność jest bardzo ważna do, do naprawienia, także jak widzicie, Infinity Ward się tutaj porządnie przykłada, zobaczymy, jak to oczywiście będzie w praktyce za tydzień, za dwa z tymi głośnościami, prawda. A więc przechodzimy do broni, ponieważ w-, zostało dodane mnóstwo broni i to jest właśnie kolejna zmiana moim zdaniem, która powinna być od premiery w Warzone. Jest to bronie, które leżą na ziemi. Jak wiecie, w-, na premierę mieliśmy tylko M P siedem, tam wiecie, kilka broni, y, y, które, które mogliście podnieść, prawda? Większość broni musieliście zdobyć poprzez, y, zebranie kasy y, i oczywiście kupywania naszego, naszego zestawu, tak, broni, które tworzycie w menu. Y, tak, tak, zostały dodane bronie, jest to oczywiście M cztery, Olden, A X pięćdziesiąt, snajperka H D R i o wiele więcej naprawdę broni, FAMAS i tak dalej. Te wszystkie bronie zostały dodane, także ja jestem naprawdę za tym i jak już mówiłem, to powinno być od początku. Ta zmiana <laughs> powinna być od początku, ponieważ jak wiecie, trzy bronie na krzyż leżące na ziemi, nie wiem, co tam było, R P G, mm, M P siedem, e, może A K i generalnie też różnorodność tych, Tych broni, czyli wiecie, epicki wariant, czy tam legendarny, czy rzadki, to zostało wszystko zwiększone. I teraz jak grałem, przyznam się, dwa trzy mecze. E, tak, tak, naprawdę odczuwalne to jest, jest odczuwalnie więcej broni. Ja wiecie, w Blackoutie były wszystkie bronie z multiplayer, czyli jakieś trzydzieści czterdzieści broni leżące na ziemi. Różnorodność była oczywiście różna. Jakby, jak wiecie, w Blackoutie był inny system tego i tak dalej, dodatki były po prostu znajdowane. Tutaj macie broń z dodatkami, wiecie, czy to dwa dodatki, czy to trzy dodatki. Jak, jak oczywiście broń będzie miała pięć dodatków, będzie epicka, prawda? To jest inny system. Tak czy inaczej jest to odczuwalne, znajdujecie shotguna takiego, no i to znajdujecie S M G takie i tak dalej, więc moim zdaniem to jest, to jest bardzo fajnie. W ogóle wcześniej snajperek na ziemi nie było żadnych, chyba Dragunów, tylko teraz macie wszystko, wszystko powiedzmy, raczej większość broni, które powinny leżeć, leżą na ziemi. Dobra, przechodzimy do kolejnej. E, teraz będziecie mieli możliwość widzenia, jak daleko się znajdują od was teammatesi, czyli e, wasi członkowie z drużyny, zależnie jak oczywiście daleko są, będą pokazywane metry. Moim zdaniem to jest bardzo dobra zmiana. E, nie było jej w Blackoutie, lecz powiedzmy nie była aż tak potrzebna. Tutaj się wydaje, że ona jest potrzebna. Jak wiecie, mamy wsz-, wszelkie metry, gdy zaznaczacie coś na mapie, jak dale-, jak daleko jest przeciwnik, którego oznaczyliście, czy przedmiot i tak dalej, wiecie, buy station. Także tak, gdy od was przeciwnik będzie, s-, czy tam nie przeciwnik, wasz, wasz teammate, tak, ze składu będzie stał od was trzydzieści metrów, będzie pokazywane, że jest trzydzieści, jeśli jest siedemset trzydzieści, no to będzie siedemset trzydzieści, prawda? Więc to jest moim zdaniem bardzo tutaj fajna zmiana, więc gdy wasz, załóżmy, sojusznik walczy, będziecie wiedzieli, jak daleko jest, jak szybko dobiegniesz i tak dalej, więc to moim zdaniem to jest, to jest bardzo ważna i dobra zmiana. E, kolejna rzecz, przechodzimy, jest to zmiana z ośmiu tysięcy, a raczej ośmiu i pół na dziesięć tysięcy, tak jest. Teraz dziesięć tysięcy będzie kosztował wasz loadout drop, czyli wiecie, wasz zestaw, który właśnie kupujecie i dzięki temu respicie go, no i macie, e, paczkę, tak zwany supply drop, który spada na ziemię, no i dzięki temu możecie właśnie wziąć bronie swoje, które, e, które zrobiliście w menu wraz z waszymi perkami, tak, to jest jedyna tylko droga, aby zdobyć perki oraz wasze ulubione bronie, czyli na przykład w moim przypadku jest to moja M cztery, ponieważ jest to najlepsza broń i plus mój, na przykład mój ulubiony shotgun, prawda, który sobie zrobiłem w menu, tak, teraz to będzie kosztowało dziesięć tysięcy, e, niestety cena została zwiększona, ponieważ jest to po prostu moim zdaniem zbyt, zbyt łatwo po prostu było. E, i oczywiście to zostało zmienione, zbyt łatwa możliwość zdobycia tych perków i tak dalej, i z-, zbyt łatwa możliwość z-, zdobycia generalnych tych, wiecie, najlepszych broni, ponieważ jak wiecie, wy kre-, kreujecie te bronie w menu, dzięki temu wy, wiecie, decydujecie o swoim lucie, jak wiecie, to jest wbrew zasadom Battle Royale, zazwyczaj znajdujecie lut i wiecie, gracie z tym, co znajdziecie i macie, prawda? Lecz w tym przypadku to zmienia cały system Battle Royale, także ja generalnie nie jestem wielkim fanem tych w ogóle zrzutów zapasów i tak dalej, lecz tak, cena została dzięki temu zwiększona, dzięki temu będzie mniej ludzi na początku gry z tymi właśnie, wiecie, O P brońmi, które sobie oni zrobili w menu, e, i perkami, jak wiecie, same perki dawają, dawają wam, dają wam ogromną możliwość przewagi, prawda? Jesteście super soldatem w porównaniu do normalnych, powiedzmy, ludzi, którzy nie mają perków, prawda? A więc to zostało oczywiście zwiększone. Jakby to ma sens, jeśli chodzi o czwórki, prawda? Ponieważ we czwórkach szybko znajdziecie kasę, każdy po dwie, po dwa i pół tysiąca złożycie się, macie dziesięć, prawda? Lecz w solo, w solo to trochę nie ma sensu, prawda? Ponieważ w solo jesteście sami i tak dalej, także, e, powiedzmy ważny temat, dlatego tak długo o tym gadamy i ja się wypowiem na przyszłość, jeśli chodzi o całą generalną opinię Warzone'a.
Kolejna rzecz, bardzo ważna, zmiana ostatniej strefy. E, tak, to jest bardzo ważny temat, ponieważ jak wiecie, często było tak, a raczej często gra się kończyła w ostatnim kółku, w takim miejscu, gdzie jeden gracz miał dostęp, a drugi nie miał, prawda? E, tutaj podam bardzo dobry przykład, czyli stadion. Jak wiecie, stadion jest bardzo duży i nie da się wejść do środka, prawda? Może w przyszłości, w przyszłości się będzie dało, lecz na daną chwilę się nie da. I często było tak, że załóżmy strefa się kończy na takim miejscu jak stadion i wszyscy, którzy wlecieli helikopterem, czy jakoś jakimś sposobem zeskoczyli na dół, e, będą tam nieśmiertelni, prawda? Ponieważ nikt ich tam nie zestrzeli, mogą się położyć na środku stadionu. Stadion jest tak wielki, że was pokryje i generalnie strefa się kończyła właśnie w ten sposób, że ludzie, którzy byli obok stadionu, nie mogli wejść na górę, czy nawet do stadionu, więc nie mogli się dostać do strefy i ci, którzy byli na górze, wygrywali grę, nie, nie robiąc nic, prawda? Ponieważ oni pierw umierali od gazu, ci co byli na dole, a ci co na górze byli po prostu, wiecie, wygrywali grę, ponieważ zanim, zanim do, do nich dotarł gaz, ci na dole już nie żyli, <laughs> prawda? Więc, więc te strefy zostały pozmieniane i to, i to jest jeden z tych przykładów, prawda? Stadion. Jest wiele takich budynków i tak dalej, które były po prostu bez sensu, także te strefy zostały zmienione slash usunięte z gry i nie będą się w ten sposób, miejmy nadzieję, kończyć. Nie, tak, to jest jeden z tych błędów, który został naprawiony. Dobra, przejdziemy dalej. Maska gazowa, tak. Jak wiecie, to już wymieniałem w też poprzednich filmach. Maska gazowa, która ma tą animację za każdym razem, gdy wchodzicie lub bądź gdy wychodzicie z gazu, jest nakładana, prawda? Macie animację, gdy wasz żołnierz nakłada maskę, no i przez około dwie trzy sekundy jesteście podatni na, powiedzmy, strzały, nie? Nie możecie nic zrobić nic poza tym, że możecie biec, prawda? Nie możecie strzelać, nie możecie i różnych rzeczy zrobić, prawda? Czy uleczyć się yy, i tak dalej. Więc tak, to jest duży kłopot i tutaj chodzi o to, że nie mogliście rozłożyć spadochronu, załóżmy, yy, musieliście zeskoczyć z dachu i rozłożyć spadochron, prawda, ponieważ gaz was goni i macie, mieliście właśnie nakładanie, a, animację nakładania tej maski, przez co nie mogliście rozłożyć spadochronu. Teraz będziecie mogli to zrobić, nieważne co. I generalnie tutaj społeczność sugeruje, żeby po prostu powinni oni to usunąć, animację kompletnie, lub po prostu e, w menu powinnaś mieć opcję włączenia lub wyłączenia tej animacji, lub trzecia opcja, e, ty decydujesz, kiedy masz nałożyć maskę, czyli jeśli chcesz, zakładasz maskę i nie musisz się zdejmować przez całą grę. Powiedzmy, ma to swoje minusy, prawda, ponieważ masz ograniczoną, e, powiedzmy, widoczność, prawda, jak wiecie, jak wiecie maskę, gdy macie maskę, ogranicza waszą widoczność, widoczność z lewej oraz z prawej strony, więc to by miało sens, moim zdaniem, gdybyś mógł manualnie ty sam zakładać, decydować o tym, czy chcesz otrzymywać obrażenia od gazu, czy chcesz nałożyć tą maskę, prawda? Więc, więc tak, fajnie, gdyby taką opcję wprowadzili. Dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy. E, obrażenia od upadku teraz są takie same w Spec Ops, tak jak i są w Warzone. Jak wiecie, w Warzone e, możecie, możecie powiedzmy przetrwać e, dosyć duży tak zwany fall damage, czyli możecie skoczyć nawet z dwóch, trzech, czterech metrów, e, nie otwierając spadochrona i możecie właśnie przetrwać, e, nie otrzymując obrażeń żadnych. Także tak, teraz by tak jest identycznie w Spec Opsie. E, szkoda, że tak nie ma chociażby w multiplayerze, ponieważ jak, w multi, jak wiecie, w multiplayerze ktoś was postrzeli, skoczycie z, z metra i możecie zginąć, więc to jest takie trochę głupie. Że tak, w Warzone jest to trzy cztery metry i, i tak samo teraz jest Spec Ops. Kolejna zmiana. Eee, naprawy błędów, poprawka dla graczy niezdolnych do samodzielnego ożywienia w solówkach. Tak jest, był to błąd w tym przypadku, gdzie gracie w solo, jak wiecie, macie jedno życie, więc giniecie, koniec gry, prawda, gracie sami. Nikt was nie zreanimuje, lecz Jak wiecie, jest takie coś jak self-revive, czyli możecie kupić autoreanimację za cztery i pół tysiąca, dzięki temu możecie się zreanimować, lecz ten błąd sprawiał to, że po prostu po zakupie tej autoreanimacji ginęliście, tak czy inaczej nie mogliście użyć tej autoreanimacji, więc tak, to nie miało sensu, prawda? E, więc to zostało naprawione. Kolejna rzecz, e, czasem właśnie gdy kupowaliście klistrzyki e, w Warzone, mając te klistrzyki, e, po prostu ten klistrzyk się bugował w ten sposób, że nie mogliście go już użyć, tak? Więc załóżmy znaleźliście U A V, wiecie, B S P i kupiliście załóżmy jakiś inny klistrzyk, jak wiecie, ten klistrzyk z was wypada, ten poprzedni, ponieważ możecie mieć tylko jeden na sobie. W tym przypadku po prostu ta, ta cała zbagowana animacja się bugowała i, i po prostu nie mogliście już mieć żadnych klistrzyków, nie mogliście żadnych używać klistrzyków, czasem nawet nie mogliście użyć armora, także to zostało naprawione. I tak, jeśli chodzi o generalne błędy, to chyba będzie większość. Powtarzam kolejny raz, mini błędy, wszelkie błędy minimalistyczne, które nie wymieniłem w tym filmie, są e, oczywiście w opisie, macie link do, do, do tego e, naszego całego patch notesa, tam macie wszelkie szczegółowe zmiany, które, które tu nie wymieniłem, więc ja tak, jest, jest ich sporo, jak już mówiłem, czy chociażby naprawy w Spec Ops, e, naprawy w multiplayerze i w Warzone, takie powiedzmy, które są nieważne, nie wpływały prawdopodobnie na wasz gameplay i tak dalej, e, i, i po prostu są na, naprawy bugi, błędów i tak dalej. E, więc to są wszystkie informacje, które powinniście wiedzieć, jeśli chodzi o update jeden kropka dziewiętnaście. W kolejnym filmie będziemy coverowali cały Battle Pass, który jest naprawdę zajebisty, e, moim zdaniem jest najlepszym, jeszcze lepszy i kolejny film będzie prawdopodobnie na ten temat, no i, no i wszelka kontynuacja kontentu, dodawanie i tak dalej, opisywanie kolejnych map, także tak, mam sporo do roboty, tak czy inaczej. Dzięki za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że się podobał, oczywiście jeżeli ci się podobał, zostaw łapkę w górę, bardzo mi dużo pomoże, a tobie zajmie jedną głupią sekundę. No i jeżeli tu jesteś nowy, naprawdę zdecyduj się na zasubskrybowanie tego kanału, dzięki temu będziesz otrzymywał najnowsze informacje w Call of Duty oraz generalnie w Warzone, jako że Warzone jest naprawdę duży, ma potencjał, no jest free to play, także zapraszam wszystkich do zagrania. Jeśli nie zagrałeś nigdy, nie miałeś okazji, polecam pobrania. Nawet, wiecie, nie lubisz takich, może nawet nie lubisz F P S-ów, nie lubisz <clears throat> tego typu, tego, tego typu gier, warto spróbować, ponieważ jak wiecie, jest za darmo. To jest właśnie największe <clears throat> tutaj strona tego, że możecie zagrać za darmo, nie płacąc ani grosza, więc tak, dzięki za oglądanie, no i co, słyszymy się w kolejnych, na razie, Makler out.